Słuchajcie, drodzy widzowie, nie wiem, czy kojarzycie, ale Valve z początku lipca, no dosłownie 1 lipca, dali nam informację, że za 2 tygodnie, czyli dnia dzisiejszego, kończy się sezon drugi i najprawdopodobniej będzie ten jeden dzień oczekiwania. Bo nie wiem, czy wiecie, jak Valve kończy sezon, no to po prostu zrobili sobie możliwość jednego dnia, żeby ogarnąć i przygotować nowy sezon, więc według mnie dnia dzisiejszego, o czekajcie, tu zmienię kolor, żeby po prostu ludzie, którzy mają słabsze oczy, również widzieli, dnia dzisiejszego na jutrzejszy będziemy świadkami zakończenia się sezonu i z dnia jutrzejszego na jeszcze kolejny będziemy świadkami aktualizacji. Czy wprowadzą casha? Nie wiem, lecz się domyślam, fajnie by było. Czy wprowadzą w ogóle cośkolwiek innego poza nowym sezonem? Wydaje mi się, że tak. Również niejednokrotnie zadawaliście ostatnio pytanie, że Bob, słuchaj, nie tylko sezon drugi się kończy, również przedmiot limitowany może po prostu wylecieć i najprawdopodobniej wleci kolejny. Czy tak będzie? Wydaje mi się, że może tak być. Patrząc na to, że Valve nas poinformowało, że w sumie zostanie usunięty na dniach, tutaj macie napisane, że ostatnia szansa, plus jeszcze dodatkowo jak było z Diglem, Digla usunęli i dodali nowy przedmiot po paru dniach albo po paru tygodniach, chyba bardziej po paru tygodniach z tego co kojarzę, więc wydaje mi się, że będzie podobna sytuacja. No i również pytania, czy opłaca się zainwestować w tą pompę? Według mnie jest jej dużo mniej niżeli Digla. Digli było z początku końca promocji jakieś 500 tysięcy, później nagle się okazało, że w sumie jak się promocja zakończyła, już się nie dało go odebrać, znalazło się ponad 100 tysięcy. Można. A kolejna sprawa też jest taka, że w sumie kto gra pompą? Wiecie, Deagle jest obowiązkowym wyposażeniem tak naprawdę w waszych pistoletach, ale czy pompa jest? To jest pierwsze pytanie. Drugie pytanie, w sumie, no mała osób nie gra tą pompą, no bo opłaca się grać na jakichś mapkach w cave'ie na Anciencie albo podobnych takich rzeczach, tylko że jest jeszcze problem logistyczny. Deagle rzeczywiście byłby w stanie być ładny, co nie? A ta pompa to już zależy od gustu. Wydaje mi się, że są fajniejsze, tańsze pompy, albo przynajmniej porównując, jak sobie będziecie porównywać, przepraszam, ceny, to również znajdziecie fajne pompy, więc to też jest kolejny problem. A z trzeciej strony, tak szczerze, to ta pompa nie jest wcale jakaś droga. Widzimy sobie na buyorderach, że da się ją kupić za 47 centów. Widzimy, że nawet jakieś zainteresowanie na tych buyorderach jest. Nawet jak wejdziecie sobie w sprzedaż, w historię sprzedaży, to widzicie, że czasami się za więcej sprzedaje, jak jest jakiś lepszy pattern. Tak, dosłownie te pompy są w stanie mieć pattern. Zobaczcie, tu macie jakiś taki pattern. Zejdziecie sobie na 60 centów, nie macie już takiego patternu. No, nie wiem, osobiście by mi się nie chciało w to inwestować. Z drugiej strony, jak macie jakiś wolny kapitał, to można, no bo nie jest to jakieś drogie. Nawet jak wejdziemy sobie tutaj na CS Floacie, gdzie was serdecznie zapraszam z mojego refa i klikniemy sobie Factory New, to będziemy w stanie zaobserwować, że kogoś tu nieźle powaliło za tą cenę. 30 dolarów za pompę? No nie wiem, ciężka sprawa z nimi, tak szczerze. 30 dolarów i nawet lepszy pattern widzimy 55 dolarów. No, niezła sprawa, niezła sprawa. W sumie szczerze nie jest ta pompa jakaś brzydka, ale pytanie, czy ktoś będzie chciał za nią zapłacić ponad dwie stówki, nie? To jest lepsze pytanie, drodzy widzowie. I w ogóle taki pattern się sprzedał za więcej niż taki. To jest dla mnie na przykład niezrozumiałe. To jest według mnie ładniejsze niżeli to.
Nie wiem, dajcie w sumie znać w komentarzu, co według was dodadzą, czy według was rzeczywiście opłaca się inwestować w tą pompę, czy nie. W sumie, no, jak już rzucić jakiś kapitał, to czemu by nie, skoro ona nie kosztuje jakoś dużo, jeżeli chodzi o stan, nie Factory New, bo Factory New za 200 koło, za 3, dobra, no to już wyższy poziom. Jak jeszcze oglądacie ten materiał, zapraszam was na csfloat z mojego refa, zapraszam do wsparcia kanału, gdzie macie masę dodatkowych materiałów dla rąk wspierających z dodatkowymi analizami oraz na Discordzika, gdzie macie konkursik na 20 PSF kart. Tylko pamiętajcie o komentarzach i łapkach pod materiałami, bo wiele z was tego nie zostawia i później trzeba losować dalej. Miłego dnia wam życzę, trzymajcie się, no i cześć.